Dzień dobry, piękna. Wyobraź sobie, że ta cytrynka to nasza skóra. Teoretycznie też ma takie pory jak faktura naszej skóry, w której mogą mieścić się różne zanieczyszczenia. Pokażę Ci najskuteczniejszy sposób na oczyszczanie Twojej buźki. Na cytrynkę nałożyłam podkład i rozsmarowuję tak jak na naszej skórze. Trzy cytrynki. Pierwszą cytrynkę umyjemy wodą. Trochę kiepsko idzie. Zobacz, ile podkładu zostało jeszcze w porach. Trzecią cytrynkę szorujemy szczotką. Idealnie oczyszczona woda, szczotka.